Oglądam listę krajów ze względu na to, jak bardzo się rozmnażają ich społeczeństwa. Najmniej rozmnaża się Tajwan, oni tylko na komputerach grają. Potem jest, i, no i pracują w kółko Macieju i mają małe mieszkania. To samo Makao, to samo Hongkong i Singapur. Tam po prostu nie ma miejsca chyba na dziecioki. Potem się zdziwiłem trochę, bo South Korea. No mają miasto, połowa ludzi żyje w kompleksie Seulu. Miast, kraj ma pięćdziesiąt milionów, Seul ma dwadzieścia milionów, może też nie ma miejsca już tak bardziej względnie. No poza tym się chyba boją, że im niukną ci z północy te dzieci, więc... Potem się zdziwiłem, bo biedny kraj powinien się z nudów płodzić, ale jakoś nie. Najmniej płodnym krajem numer sześć jest Mołdowa. Potem Portugal. No tam jest problem na Iberii w ogóle, bo Hiszpania jest potem niedaleko później. Jest problem mieszkaniowy podobno. Co jest ciekawe, że Hiszpanie mają największe metraże przeciętnie w Europie, ale mieszkania są tak drogie, że nie mogą kupić, więc to jest bardzo dziwna sytuacja, bo ja myślałem, że albo klitki, albo nic, a nie, tu się okazuje, że albo apartamenta, albo nic. Bardzo dziwna sytuacja. No więc wielu mieszka z rodzicami, no to nie za bardzo, nie? Ma, może te dzieci tam gdzieś upakować. Potem jest Bośnia i Hercegowina, to pewnie się boją, że w wojnie zginą dzieci kolejnej. Potem są Węgry. No taki Orban niby lider, taki niby patriotyzmus, taki niby faszyzmus, a dzieci się nie rodzą. Potem my, Polacy, wymieracy. Potem y, Złote Ptacy, wymieracy. Potem Hiszpanie. Potem Grecy, no ci to po prostu no mieli te szpitale, których było siedemnastu planistów ogrodów i fałszywe ogrody i baseny widoczne tylko z, z, z drona, więc tyle naoszukiwali, muszą teraz spłacać, że też nie ma co o dzieciach myśleć. Potem Cypr, to grec, greckie Cyprusy pewnie się boją, że tureckie Cyprusy im sprzątną i, a, i odwrotnie. Ale co ciekawe, no myśl by się wydawało, że może Turki nadrabiają, prawda, bo muslimina muszą coś tam, coś tam. Jesteśmy już chyba przy dwudziestym kraju co do niskiej rozrodczości i nie ma na razie żadnego muzułmanistycznego kraju. No Bośnia jest częściowo tylko. Potem jest Słowacja to pal sześć, to pewnie Janosik im zjadł te dzieci. Potem są Japończycy. Japończycy mają, żyją w klitkach też i większość ludzi żyje w dużych miastach na wschodnim wybrzeżu i oni nawet nie mogą spokojnie się po, porypać i muszą wynajmować love hotels, bo ich zwykłe mieszkania mają za cienkie ściany i sąsiedzi im pukają, gdy oni się pukają. Potem jest Malta, mam to w dupie. Potem jest, są Niemcy. To jest pierwszy duży kraj europejski, który ma ten, ale no lepiej niż u nas, więc się nie cieszmy, bo wszyscy w Polsce się cieszą, że Niemcy, znaczy te, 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 te bardziej antyniemieckie dusze polskie się cieszą, że Niemcy mają mały, ale my mamy mniejszy, my znikamy trochę szybciej. Potem są... Um, i nie, nie, nie sądzę, żeby to muzułmanie tylko odpowiadali za tą liczbę, a propos. Potem mamy Włochy i dokładnie tak samo jak Niemcy, więc i bambini, dove sono i bambini? Io non posso immaginare l'Italia senza i bambini e quindi senza bambini non ci voglio, vo, voglio più po prostu. No przecież co to za życie, co to jest za la vita, dolce vita bez bambini? Włosi bez bambini. To kogo oni... No tak, to nie dziwne, że tłuczą, tłuczą żony, jak nie, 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 nie ma dziecioków do tłuczenia. Potem jest Austria i Pepiki. Potem jest Romania, Kroacja, Mauritius, co ciekawe. Mauritius to jest... Co to jest? A, to takie to. Oni się boją, że ich zaleje woda, nie? Bo że podniesie się ten klimat, się ociepli i woda ich zaleje. Taki obrzydliwie bogaty kraj turystyczny, który mógłby sobie sztuczne wyspy pobudować równie dobrze. Potem Ukraina, potem Łotwa, Północna Macedonia, potem jest bla, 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 Bułgaria, potem Puerto Rico. Puerto Rico ma niskie ten. Puertorykańczycy chyba się tylko mnożą w Stanach, jak są. Jest, to jest protektorat, co ciekawe, Puerto Rico. Równie dobrze mógł być Stanem. Switzerland, um, Tajlandia, Luksemburg, same Europejce. China, China ma jeden przecinek sześć dziecioka. My mamy dla porównania jeden przecinek trzy dziecioka z kawałkiem. Niemcy mają jeden przecinek cztery cztery dziecioka. Rosja ma jeden przecinek siedem dziecioka. Potem Albania to chyba najmniej, roz, najmniej rozmnażający się kraj muzułmański. Albania. jeden przecinek siedem dziecioka. Więc nie każdy muzułmanin się płodzi. Potem Brazylia, Liban, no to też w połowie muslimy.
Dania, Holandia, Iran. Iran ma tylko jeden przecinek siedem dziecioka. Szyity wymrą, sunnity ich przykryją. E, oczywiście tak naprawdę to jak mamy te mm, wszystkie e, gadania o tym, jak będzie za e, ileś tam lat, to możemy tak naprawdę przewidzieć tylko na dwadzieścia pięć lat do przodu. Te wszystkie badania nie są w stanie przewidzieć, ile będzie ludzi w dwa tysiące setnym roku. Nie dajcie sobie w ogóle tego wmówić. W ciągu dwudziestu lat, trzydziestu lat, no może czterdziestu lat z Irlandii z pięciu dzieci na parę się zrobiło jeden, coś, tak jak wszędzie. No dwa, dwa się zrobiło, z pięciu na dwa. Także spoczko, tak? W Kenii z dziewięciu na pięć się zrobiło. Dobra, jedziemy coraz bardziej płodni. Finowie, jak na Europę to bardzo płodni, ale Belgia, potem jest jeden osiem, jeden osiem osiem ma United Kingdom i United States to samo. A myślałem, że będzie na rzecz United States bardziej. No ale im więcej przybywa imigrantów, więc potem Szwecja jeden dziewięć, Francja jeden, no prawie dwa. Francja prawie dwa na, na dzieci, dziecioki na, na parę. Potem jest, czy tam na kobietę, czy jak to tam jest liczone, aż tam nie wiem, można ocipieć od tych obliczeń. Pewnie w każdym kraju inaczej. Potem Irlandia yy, dwa i Nowa Zelandia, tyle im tego katolicyzmu zostało, że dwa. Yy, w latach pięćdziesiątych to było cztery. No, to co mówiłem, nie? Się szybko to potrafi zmienić. Yy, Równie dobrze się może zmienić w drugą stronę. Yy, Na przykład jak pieprzną systemy emerytalne, to znowu będzie trzeba mieć dziecioki, żeby utrzymały cię na starucha. Yy, W niektórych krajach pewnie pieprzną. Yy, Turkey dwa, nie, nieco tylko więcej niż dwa, więc bez przesady z tymi muzułmaninami znowu. Bangladesz też dwa, coś. Dobra, zobaczmy, kto się naprawdę rozmnaża, ale tak, że, że, że naprawdę, naprawdę. Indie tylko dwa przecinek pięć, nie robi, nie robią wrażenia. Kazachstan dwa przecinek siedem, Turkmenistan, Izrael trzy przecinek zero, a to podobno głównie ci, co się zginają w pół przed ścianą płaczu. No woman, no cry. Nie, woman cry i, i, i właśnie cry przed ścianą płaczu. Guatemala trzy przecinek dziewiętnaście, bo tam chyba nawet aborcji nie można zrobić, bo cię do więzienia zamkną. Yy, potem jest yy, Nawet jak poronisz, to cię mogą zamknąć za próbę aborcji. Potem jest Egipt trzy przecinek trzydzieści osiem. No to są już takie kraje, które rzeczywiście będą bardziej liczne niedługo. W tych perspektywie dwudziestu pięciu lat to na pewno, a później się zobaczy, bo właśnie no, nie da się przewidzieć dalej. Jordania ma trzy przecinek sześć, Rwanda ma cztery, o, o, Palestyna ma cztery. <clears throat> Eee, tak, tak. E. O N Z uznaje Palestynę. Zawsze się zastanawiałem, jakim cudem to w ogóle jest państwo. No więc O N Z uznaje, no bo O N Z nie lubi Żydów. Potem jest Ghana, Madagaskar, Jemen. Tak, wielbłądy, pustynia, nic do żarcia, ale dzieci to płodzimy, nie? Irak. O, Irak ma wysokie, prawie cztery i pół. Sudan, no to mnie nie dziwi, tak, bo trzeba nadrobić tą wojnę. Potem jest um, Gwinea, same, sama Afryka praktycznie. I to głównie czarna. Kamerun, Gwinea, ta druga Gwinea, to są same powyżej piątki. Afganistan, ale to naprawdę robią wrażenie, to tak, ponad szóstkę dziecioków. To, co kiedyś było, to co było na początku wieku, było standardem dla całego świata, szóstka dziecioków. To jak mamy tych imigrantów przy Ellis Island, to wszyscy tam było jedno wielkie wycie dziecioków. Pewnie. To kraje, gdzie też na ulicy jest jedno wielkie wycie dziecioków i wujku daj cukierka do każdego turysty, to są Czad, tam rzeczywiście jest czadersko pod tym względem, sześć trzydzieści, Mali sześć trzydzieści pięć, Somalia sześć sześćdziesiąt jeden. Nie ma tak spiracić jakiś statek, a potem spłodzić dzieciaka z radości. A potem najwięcej Niger. Niger ma najwięcej z wszystkich krajów i ma jak dziwną flagę. Zmienili sobie flagę. Jakoś nie zauważyłem wcześniej. Zaraz się dowiemy, dlaczego zmienili flagę. Może dlatego, że była bardziej dzieciakoróbcza. siedem przecinek czterdzieści. siedem przecinek czterdzieści. Nie ma żadnego innego kraju tu, który ma powyżej siedem. Więc Niger ma mieszkańców na razie tylko dwadzieścia dwa miliony, ale będzie więcej. Eee, no i czemu oni zmienili flagę? <clears throat> O. Nie, zawsze mieli taką flagę. Czemu ja myślę, że oni zmienili flagę?
Bardzo dziwne. Przecież mieli inną flagę. Oranż symbolizuje piasek Sahary, biel symbolizuje czystość, a zieleń nadzieję i żyzne pola na południu kraju. Jakie żyzne pola? Przecież oni są w środku Sahary. A może tam przy granicy z Nigerią. O, to żyzne pola, to im Boko Haram przelezie i tyle. I wymrą, znowu będzie mniej ludzi. Właśnie a propos, wiadomo, że niektóre kraje, które mają powyżej pięciu, pięć dziecioków na parę, na przykład Jemen, czy inna na przykład Mali, one się nie wyżywią, tam nie ma z czego się wyżywić, więc po prostu będzie jakaś wojna i się wyrżną po prostu nawzajem na skalę taką sudańską i znowu nic nie będzie mogli zrobić, bo to było tam, jak się Sudańczycy rżnęli na trzy miliony, to jest naj, najkrwawsza wojna dwudziestego pierwszego wieku, to jest wojna a w Sudanie, a pewnie większość nawet nie, z was nie słyszała, to tam było pięciuset Francuzów, Kanadyjczyków, innych O N Z-ciarzy. Nie wiem, coś tam chcieli niby zrobić, no ale co oni mogą zrobić, jak się mil-, milionowe armie tłuką maczetami nawzajem? No nic nie mogą zrobić. Się wytłukli na trzy miliony ludzi. Także tak się regul-, reguluje przyrost naturalny, jak widać w Afryce. Ale co ciekawe, wszystkie poza Jemenem i dosłownie pojedynczymi przypadkami, Afganistan mnie zdziwił, że tylko cztery przecinek pięć dziecioka. To był kiedyś najbardziej kraj mnożący się. Afganistan i Kenia to zawsze były te rekordzisty. No teraz wyprzedziła je Czarna Afryka, więc no ciekawe. Ciekawe, z czego oni będą tam żyli, naprawdę. Bo Chińczycy się, jak zakładają u nich inwestycje, to wszystko zabierają, cały zysk do siebie, a ich traktują bardzo niedobrze. Miałem afrykańskich studentów i oni narzekali na Chińczyków, także. No nic, nic siło. A kończymy.